Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek serii zdrapkowej, na który przygotowałam zdrapki za pięćdziesiąt złotych. Mam pełny portfel, Boom siedem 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 i mega pensję. Więc zaczniemy sobie, może tak jak leci, czyli najpierw Boom siedem siedem siedem. Ok, Boom siedem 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 mam z numerkiem dwadzieścia pięć. I tak, mamy worek, złoto, gwiazdę. Następnie jest jabłko, dzwonek, bank. Później jest pierścionek, korona, ananas. Banany, serce, winogrono, podkowa, jabłko, pik. Następnie jest safe, y, gwiazda, cytryna, monety, banknot, pomarańcza. Na drugiej stronie jest moneta, safe i złoto. Poczekajcie, bo tak mi strasznie niewygodnie się drapie. Może tak spróbujemy. Tutaj mamy truskawkę, y, arbuza, diament, pierścień, podkowa, korona, diament, ananas, winogrono, bank, arbuz, yy, koniczyna, worek, garnek, koniczyna, yy, banknot, garnek i pik. Czyli Boom siedem siedem jest puste. Teraz przechodzimy sobie do mega pensji. Tak jak widzicie, mam z numerkiem osiem. Zobaczymy. Szukam czterdzieści siedem, siedemnaście, cztery, trzynaście i piętnaście. A mam czterdzieści jeden, trzydzieści trzy, trzy, czterdzieści pięć, osiemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, czterdzieści, dziewiętnaście, megapensja, dwa, trzydzieści sześć, jeden, czterdzieści cztery, czterdzieści dwa. I rządek ostatni czternaście, następnie jest dwanaście, jedenaście, czterdzieści dziewięć i dwadzieścia trzy, czyli zdrapka jest pusta. Jest E i T, ok. I na koniec mamy pusty portfel <laughs> z numerkiem dwadzieścia. Teraz tak, co tu jest? sześćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, pięć, pięć tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, sto, pięćset, pięćset, dwieście, dwa miliony, dwa miliony i trzydzieści. Czyli norma. <laughs> Przechodzimy sobie do tej gry. Tutaj mamy walizka koniczyna, banknot walizka, walizka klucz, sztabka pierścionek, banknot sztabka, koniczyna klucz, moneta klucz, diament i koniczyna. Czyli pusto. I gra ostatniej szansy. Momencik. Się zacięło. O. I gra ostatniej szansy. Szukam. dwadzieścia dziewięć, dwa, czternaście i dwadzieścia pięć. A mam trzydzieści dwa, dwadzieścia cztery, piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia siedem, siedemnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, siedem, dwadzieścia trzy, jeden, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, cztery, dziewięć, jedenaście, sześć, trzynaście i trzydzieści jeden. Czyli jeśli nic nie przeoczyłam, a z pewnością tego nie zrobiłam, to mam K, gdzie jest K i C. Czyli tak, podsumowanie. Na zdrapki wydałam pięćdziesiąt złotych i nie zwróciło się nic. Także jestem w plecy pięćdziesiąt złotych. Zachęcam Was do subskrypcji, do zostawienia komentarzy, do zostawienia łapki w górę albo w dół. Zasięg to zasięg. I już Was zapraszam na kolejny odcinek serii zdrapkowej. Pozdrawiam Was wszystkich, hej!